Szybkie strzały z Luną. Dzień czy noc?
Noc.
Po polsku czy po angielsku?
Po angielsku.
Ballada czy szybka piosenka?
Szybka piosenka.
Dance czy pop?
Pop.
Taylor Swift czy Ariana Grande?
Ariana Grande.
Twój muzyczny idol z dzieciństwa to?
Lady Gaga.
Reprezentantka lub reprezentant Polski na Eurowizji, z którym nagrałabyś duet.
No Justyna, już zaśpiewałyśmy duet, ale jeszcze jeden bym zaśpiewała.
A jak ktoś inny?
Jak ktoś inny jeszcze. Edyta Górniak.
Uuu. Trzy słowa, które najlepiej charakteryzują The Tower.
The Tower. Energia, siła i serce.
I ostatnie, gdybym pojechała na Eurowizję, to?
To spełniłabym swoje marzenie i chciałabym jak najlepiej reprezentować Polskę i wygrać tę Eurowizję.